Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. W tym materiale podzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami, moją opinią oraz moimi wrażeniami po rozegraniu kilkunastu godzin na serwerze testowym, który poświęcony jest sezonowi czwartemu. I zacznijmy sobie od tematu kamieni, od tematu gemów, ponieważ to one budzą skrajne emocje. Niektórzy są szczęśliwi, inni narzekają, a ja tak powiem Wam szczerze, że po tym jak troszeczkę pograłem, wydaje mi się, że nie ma czym się martwić i jest to dosyć dobre, ponieważ ilość buildów nam się po prostu zwiększy. Jeżeli nie wiecie, o co dokładnie chodzi, to już spieszę z wyjaśnieniami. Weźmy sobie topór dwuręczny, który zadaje obrażenia od cięć. To jest broń, która skaluje się z siłą, czyli im więcej siły mamy, tym mocniej ta broń bije. I teraz kamienie będą działały w taki sposób, że w dalszym ciągu będą przekształcały część obrażeń, tak? Czyli dajmy na to, jeżeli tutaj mamy dwieście sześćdziesiąt pięć obrażeń od cięć, to połowa tych obrażeń będzie zadawała obrażenia od natury, jeżeli włożę sobie bursztyn. Ale ja mam na sobie lifestyle, tak? Czyli laskę życia, gram healerem. I teraz tak, wkładamy ten kamień i w momencie, gdy włożymy sobie bursztyn albo szafir, ponieważ to są dwa kamienie, które sprawiają, że zmienia się skalowanie pod skupienie, to ta broń skaluje się w osiemdziesięciu procentach z fokusem. Czyli ja jako healer mogę grać z toporem dwuręcznym i mogę nim zadawać jakieś rozsądne obrażenia. Pamiętajcie, że różne cechy, różne atrybuty mają różne pasywki i niekoniecznie jest tak, że to będzie, wiecie, że teraz wszyscy będą biegać, będą grali D P S-ami z toporami dwuręcznymi. Nie, jeżeli ktoś będzie grał pod siłę z toporem dwuręcznym, w dalszym ciągu on będzie dawał większe obrażenia. No chyba że ktoś gra z abysem, gra pod inteligencję, ma abys, no to jest troszeczkę inaczej. Tak więc ten kamień nie sprawia, że bijesz tak samo mocno jak bruiser grający pod siłę, ale zadajesz jakieś rozsądne obrażenia. I w moich oczach, po rozegraniu tych kilkunastu godzin, największymi zwycięzcami właśnie tej całej zabawy są healerzy, ponieważ y, paleta broni im się po prostu powiększa. Y, wiecie, rapier, super, każdy, większość healerów biega z rapierem, ale teraz ta większość healerów biegających z rapierami będzie mogła nawet zadać jakieś obrażenia, więc jeżeli ktoś gra jakimś asasinem i nie wiem, ma połowę H P i wskoczy w takiego healera, to może się okazać, że ten healer nie będzie tylko uciekał, tylko zacznie walczyć, ponieważ zadaje jakieś obrażenia. Tak jak mówię, one nie są tak mocne, tak wysokie jak w przypadku konkretnych buildów poświęconych zadawaniu obrażeń, ale są jakieś. To, co zdążyłem jeszcze zauważyć, to oczywiście najlepiej skalują się te bronie, które działają z jedną statystyką, czyli na przykład właśnie topór dwuręczny, młot, one są świetne. Jest troszeczkę gorzej, gdy bronie skalują się z dwiema, z dwiema cechami, wtedy te obrażenia są znacząco niższe, ale to też nie jest tak, że one są tragiczne, ponieważ, nie wiem, testowałem sobie powiedzmy włócznie z lodową rękawicą i to wygląda nawet rozsądnie, tak? Te obrażenia oczywiście są niższe niż gdy rozdamy pod siłę i zręczność, no ale zyskujemy drugą broń, która zdaje obrażenia zasięgowe. Ta broń bije słabiej, ale w zasadzie te obrażenia są, obrażenia są wybaczalne, więc myślę, że ilość tych kombinacji będzie bardzo, bardzo sympatyczna. I powiedziałem o inteligencji, ale nie powiedziałem tego w wyjaśnieniu. Kamienie po prostu takie jak rubin przekształcają nam obrażenia pod dany rodzaj obrażeń, czy powiedzmy rubin pod ogień i zmienia skalowanie broni w dziewięćdziesięciu procentach pod inteligencję, tak? Jeżeli ktoś tego jeszcze nie rozumie. No i reszta kamieni też ma zmienione swoje działanie, ale o tym opowiadałem w poprzednim filmie, który też tutaj jest na kanale, albo możecie sprawdzić sobie patch notes i tam wszystko jest opisane. Dla przykładu Onyx teraz zwiększa obrażenia o osiemnaście procent, gdy atakujemy przeciwników, którzy mają powyżej siedemdziesiąt procent H P. Wcześniej ten Onyx zadawał mm, zwiększone obrażenia o trzydzieści procent, targety, które miały sto procent H P. Po prostu takie są delikatne zmiany. Troszeczkę te przedziały nam się pozmieniały. Więc ja po tym rozegraniu tutaj parunastu, parunastu godzin, testowaniu tego, bieganiu sobie P V E, wydaje mi się, że jest to naprawdę, naprawdę fajne. To, gdzie może być najciężej w związku z taką zmianą, to wydaje mi się, że areny trzy na trzy, że to będzie to miejsce, gdzie, które zostanie zdominowane wręcz przez takie hybrydy healerów, które, które będą też zdawać jakieś tam obrażenia, nie tylko leczyć. No i gdzieś tam te pojedynki jeden na jeden mogą się też okazać dosyć ciężkie, no ale umówmy się, kto bije się z healerem jeden na jeden w takiej równej walce, gdzie nie ma jakiejś zamoty, zamieszania. No nie ma to po prostu żadnego sensu, ponieważ nikt nie powinien nigdy wygrać bardzo dobrze grającym healerem, który stoi sobie w sakredzie, czyli w świętej ziemi. Jeżeli macie jakieś pytania co do tematu gemów, no to oczywiście komentarz i postaramy się jakoś to porozwiązywać. Przejdźmy dalej, ponieważ jesteśmy w inventory i to też jest dosyć ciekawe. Inventory się zmieniło i możecie zobaczyć, że jest troszeczkę inaczej podzielone. Można ustawić sobie jedną kolumnę, dwie kolumny, tak jak było wcześniej. Możemy sobie tutaj pofiltrować wyposażenie, materiały, przywrócić wszystko. Możemy konkretne przedmioty czy konkretne kategorie sobie poustalać, które będą widoczne, które będą nam znikały. Ja osobiście bardzo mi przypadło do gustu filtrowanie czy ustawianie jednej kolumny. I oczywiście też możemy przestawiać sobie jakie kategorie gdzie mają być, czy po prawej, czy po lewej stronie, jeżeli mamy dwie kolumny, czy wyżej, czy niżej. Można to robić z tego panelu, przesuwając w górę, a można też po prostu chwycić i przestawić sobie tutaj w inwentory do góry, powiedzmy jubilerstwo chcę mieć wyżej, na samej górze, no to przechodzę na samą górę i mam tutaj teraz wszędzie kamienie. Więc to też na bardzo, bardzo fajny plus, mi to przypadło zdecydowanie do gustu. Kolejny temat to adamant i zahartowany kryształ. Moi drodzy, to są materiały, które aktualnie na serwerze live są ekstremalnie drogie. Znaczy, już teraz ta cena spadła, ponieważ fama zaczęła się roznosić. No ale o co chodzi? Bodajże mam tutaj odpalony gdzieś, o proszę. Mam odpalony nawet, się zobaczy moje wyszukiwania to do, do aparatu, już zamówione, nie potrzebujemy tego, tak czy inaczej. Adamant i zahartowany kryształ to są te modyfikatory do craftów, które osiągały ceny aż po sześćdziesiąt tysięcy, dwadzieścia, trzydzieści, sześćdziesiąt tysięcy, w tym momencie około dwudziestu, podejrzewam piętnastu tysięcy. One kosztują, a będą kosztowały znacznie mniej, ponieważ będą do zdobycia ze skrzynek w takich lokacjach jak Everfall, Great Cliff, Reekwater, Brimstone Sands i Elysian Wilds, czyli też nowa zona, więc myślę, że nie warto teraz w tym momencie na miesiąc przed odpaleniem sezonu czwartego wypalać się z nie wiadomo jak dużej ilości golda na rzecz tych modyfikatorów. Myślę, że warto szukać okazji. Oczywiście, jeżeli przecież jest jeszcze miesiąc gry, jeżeli potrzebujecie któregoś z tych perków na swoich przedmiotach, no to znajdziecie okazję i sobie włożycie ten perk. No to też nie ma co szaleć, że teraz nie wydam dwudziestu pięciu tysięcy golda, bo za miesiąc coś będzie za pięć tysięcy golda w ten miesiąc spokojnie go odzyskacie, ale nie ma co tak szaleć, nie? Że teraz po prostu wydaję dwieście tysięcy golda na te adamanty yy, i nie wiem, kręcę na nich jakiś biznes, bo tylko i wyłącznie będziecie na nich tracić po prostu. Więc też jeżeli wam wydropi, jak go nie potrzebujecie, to lepiej go po prostu sprzedać, bo za dwa dni on będzie po prostu już yy, tańszy. Okej. O, jak się ładnie rozjaśniło tutaj na ekranie. Widzicie, jestem w takim dosyć ciekawym miejscu, już mogliście zobaczyć tą mapę. Jest to jakiś zimowy zamek, lokacja, która jest po środku wody. Dopływamy w ogóle na tą lokację łódką. Oczywiście nie ma tutaj animacji pływania, tylko po prostu klikamy i pojawiamy się po drugiej stronie. Myślę, że to jest lokacja, która ma jakiś związek z fabułą sezonową.
ponieważ w trakcie fabuły sezonowej mamy stoczyć cztery walki z bossami, jakimiś mini-bossami. Myślę, że tutaj będzie właśnie w tym miejscu ostatnia walka, dlatego jest to obuwiane jakąś tutaj tajemnicą. No, twórcy gry zapomnieli zablokować teleport, ponieważ zablokowali łódkę, nie można przypłynąć z brzegu, no ale teleportować się normalnie tutaj można. No cóż, takie fuck-upy związane z sezonem czwartym i z serwerem testowym, ale to nie pierwszy, już kiedyś tutaj na Brimstone Sands, nie na Brimstone, przepraszam, na Czarnej Łusce to było. Mówię odnośnie tej lokacji, tak? Tej była kiedyś ściana, nie można było przechodzić i w trakcie serwera testowego odpalili właśnie tą lokację, którą można było dostrzec, tak? Potem to usuwali. No i pewnie nie chcieli, żeby ten teleport był blokowany, no ale stało się. Taki drobny leak. Tak swoją drogą, sama tematyka sezonu czwartego, tego, że jest właśnie ten aspekt zimowy, mamy ten event świąteczny i że nowa ekspedycja, która jest dodana, jest właśnie w klimacie zimowym, jest to całkiem sympatyczne. I skoro już w tej samej ekspedycji mówię, to już wam pokazuję, gdzie jest do niej wejście. Moi drodzy, wielka wyrwa po prawej stronie jest idiotycznie ustawiony teleport tutaj przy, przy skałach. Musimy zeskoczyć na dół. No i ekspedycja Glacial Tarn, powiem wam szczerze, że jest sympatyczna. Obydwie walki z tymi głównymi bossami są w porządku. Jest, nie wiem dokładnie ile, ale kilka jest, jest takich mniejszych, takimi mini bossami walk. Jest bardzo mało mobów w samym dungu, to jest chyba na minus. Mechaniki są dosyć interesujące, są jakieś puzzle, trzeba gdzieś kogoś zostawić, być może zostawić pylon, przejść dalej, odblokować, żeby odblokować bramę obok, którą ktoś przejdzie dookoła, więc jest kilka takich smaczków. Nie chcę wam chyba tego pokazywać dokładnie w tym filmie, jak to wszystko się robi. Zostawcie sobie troszeczkę niewiadome, ja pewnie wrzucę jakiś osobny film z tego dunga i każdy będzie mógł sobie sprawdzić dokładnie, jak to wygląda, jak to działa. Ale w tym dungu jest jedna taka bardzo ciekawa rzecz, ponieważ ostatni boss jest wspomagany sztuczną inteligencją. Ostatni boss składa się jakby z dwóch elementów. Jest postać, z którą walczymy i ta postać przejmuje kontrolę nad takim wielkim lodowym gigantem, który może przypominać Chardisa. No, finalnie nie jest do niego podobny, po prostu to jest lodowy gigant, nad którym ma kontrolę. No i ta postać, która trzyma kontrolę nad tym, powiedzmy, lodowym Chardisem, to ona jest wspierana sztuczną inteligencją. I to wygląda tak, że pole bitwy generalnie jest rozwalane, rozwalają się mosty, możemy je odbudowywać. No i dochodziło do takiej sytuacji, gdy grałem w grupie randomowej, że tank był na jednej platformie, ja byłem na drugiej platformie, nie mogłem się do niego przedostać, ponieważ nie miałem zbudowanego mostu.
I ten boss przeskakuje sobie wtedy między platformami. I widziałem, że ta sztuczna inteligencja bardzo się gubiła, tak? Przeskakiwała na platformę do mnie, miała agro na tanku i w momencie, gdy ja nie stanąłem w zwarciu, tylko zaczynałem się poruszać dookoła tego bossa, to on po prostu wariował, nie wiedział, co ma zrobić. To nie majtało nim na prawo i lewo, po czym wracał do tanka i zaczynał znowu walkę. Więc tutaj taki drobny minus, no i minus prawdopodobnie za sam cross-server, ponieważ jak wiecie, poszło drobne sprostowanie, rozgrywka międzyserwerowa dla dungów będzie w sezonie czwartym, ale nie będzie na start i teraz są prawdopodobnie robione też testy, ponieważ podobno ta rozgrywka międzyserwerowa jest uruchomiona w trakcie tego serwera testowego i my chyba jesteśmy gdzieś właśnie wyrzucani na jakiś wspólny serwer. Wiem, że była łatka robiona, ale omówmy to, co było przed tą łatką. Łatka była wczoraj. Wczoraj powiedzmy chyba żadnego dunga nie zrobiłem, tylko robiłem przedwczoraj. No i przedwczoraj było bardzo dużo disconnectów. Po prostu był lag detect, to nie działało zbyt dobrze. Tego dunga udało się kilkukrotnie wykonać, no ale, ale gdzieś te disconnecty były. Niemniej jednak fajnie, że testują, zobaczymy, jak to wyjdzie. Miejmy nadzieję, że będzie to stabilne i że dostaniemy to szybciej niż później. Sam dung na plus, gdyby tych mobów tam po prostu było troszeczkę więcej. Ale jeżeli chodzi o długość tego dunga, to wydaje mi się, że to jest jeden z tych dungów, który będzie robiony ekstremalnie szybko, speedrunowany. To taki dung typu Geneza czy Lazarus, który robimy naprawdę bardzo, bardzo szybko. Serio. Nie wydaje mi się, że to, by był, że to będzie dung, który będziemy robić na mutacjach po czterdzieści minut, tylko bardziej dwadzieścia dziesięć minut. Na takiej zasadzie. Sam event świąteczny to wygląda tak, jak wyglądał kiedyś. Oczywiście z tym, że no teraz mamy tutaj drobne, możemy sobie wskoczyć w sumie do wioski eventowej, to dokładnie wam pokażę, jak to, jak to wygląda. Oczywiście mogliście już sobie zobaczyć też przy poprzednim materiale, bodajże pokazywałem, ponieważ były tam screeny powrzucane, no ale już sobie skoczmy, tak będzie łatwiej wyjaśnić. Przygotujcie sobie po prostu materiały na crafty. Mm, może niekoniecznie właśnie adamanty zahartowane kryształy, ale całą resztę, te adamanty będziecie sobie zdobywać później. Myślę, że z racji tego, że tych adamantów i zahartowanych kryształów w grze będzie więcej, to tutaj istnieje dosyć spora szansa na to, że jakieś inne perki, które teraz są już drogie, mogą o te sto, dwieście, trzysta golda podskoczyć, ponieważ tych craftów będzie puszczanych nieco więcej. A czemu będzie puszczanych nieco więcej? No tutaj mam odpowiedź przy świątecznym regencie, czyli przy najwyższym poziomie eventowym. Mamy tutaj induktor azotu i chromatyczną pieczęć. Chromatyczna pieczęć bodajże jest na czasie odnowienia trzydniowym, induktor azotu bodajże na siedmiodniowym, ale bodajże, tak, ja tego nie dobiłem, więc, więc może też w zasadzie ulec zmianie. Ten Gleamite, Pristine Gleamite to jest, to jest zasób, materiał, który służy do tworzenia seta pod szczęście. Więc jeżeli będziecie szukać seta pod szczęście albo chcecie wydawać miliony na takie części, nie róbcie tego, poczekajcie, wykrafcicie sobie fajny secik, który jest tutaj. Dalej. Dalej, dalej, dalej. Artefakty. O, to też jest dosyć ciekawy temat. Artefakty myślę, że mogę wam wszystkie przedstawić, ponieważ jest tutaj troszeczkę też zmian odnośnie samych mm, przedmiotów. I to, co nie jest artefaktem, a co raczej łatwo się zdobywa, no to Champion Ring. On będzie działał inaczej. To jest pierścień czempiona ze ścieżki P V P. On, to znaczy będzie działał tak samo, on, dostajecie go w takiej formie, że macie tam taki perk pod P V P, on po angielsku jest Invigorated Punishment, tak się nazywa i on polega na tym, że zadajecie o jeden procent obrażeń maksymalnie do dziesięciu procent za każdy buff, który przeciwnik ma na sobie. I teraz ten perk konkretny będzie jako fixed perk, czyli to jest perk, który to, tam będzie zawsze. Więc na tym przedmiocie będziecie mieli to Hearty, czyli pokrzepienie i ten Invigorated Punishment. I to będą dwa perki, które będą zawsze, będziecie dogrywać sobie trzeci, prawdopodobnie będzie to zwiększenie zadawanych obrażeń, więc będziecie mieli dosyć solidny bisowy perk na P V P bardzo yy, małym wkładem, tak? Ponieważ te pierścienie czempiona to myślę, że każdy ma, kto gra P V P, one lecą dosyć, dosyć często. Tam reszta biżuterii też się zmienia, ale to jest taka najważniejsza zmiana. Przejdźmy sobie przez artefakty. To jest nowa tarcza, Gladiator, który no, też jest dosyć interesujący. Dostajemy, znaczy zadajemy przeciwnikowi obrażenia od krwawienia, gdy on nas zaatakuje. Mamy dwa perki do umiejętności, wygląda to sympatycznie, jest to tarcza mała okrągła. Dalej weźmy sobie Inferno, który nie jest nową bronią, ale mamy tutaj zmianę. Teraz mamy jako fixed perki staranne nasączenie mocą i okrutność. Trzeci perk jest do zmiany, czy dokładamy go, zmieniamy, robimy co chcemy. Po prostu teraz Inferno moim zdaniem to jest ognista laska, która jest bisem nad bisami, jeżeli chodzi o grę pod miotacz ognia, więc jeżeli grasz z tą obrzydliwą umiejętnością, to jest broń dla ciebie.
Tutaj nie mamy żadnych zmian. Tutaj również nic się nie dzieje. Bełtownik, czyli łuk, który zmienia typ obrażeń pod prąd, pod lightningi. Nazywa się to elektryzacja. Do tego, jeżeli zaatakujemy przeciwnika, który ma pełny pasek H P, no to dostaje stu na pół na pół sekundy. Zdania są podzielone, niektórzy mówią, że to jest tragedia, inni mówią, że to jest świetne. Grajcie czym chcecie. Kto będzie chciał, ten, ten będzie grał. Deep Freeze. Mroźny koniec. To jest nowa, nowa lodowa rękawica artefaktowa. Fixed perki, no to szalejąca wichura i odświeżający ruch, czyli te perki są zawsze. Wykrętna otchłań to jest ten, który dodajemy. Więc co tam sobie chcecie, to będzie. A ten taki, to takie działanie niesamowite, no to zamrożenie, uziemienie lub, traf, lub trafienie mroźnym podmuchem wrogowie otrzymują piętnaście procent dodatkowych obrażeń, tak? I to działa na obie bronie, więc jeżeli będziecie grali, powiedzmy, Fire, czyli ognistą laskę i lodową rękawicę, no to jeżeli będziecie uderzać przeciwników, którzy są, którzy są zamrozie, zamrożeni lub uziemieni, to też wasze obrażenia podbijają się o piętnaście procent. To jest, no, wygląda to też dosyć ciekawie, zobaczymy. Może coś z tym zacznie się pojawiać. Wiemy, że mur, czyli pawęż, moi drodzy, otrzymujesz o dwadzieścia pięć procent mniej obrażeń od żywiołu. Wiem, że w sezonie czwartym będzie to naprawione i nie ukrywam, że jest to trochę yy, śmieszne, że jest artefakt przez cały sezon trzeci, a dopiero zacznie w pełni działać w sezonie czwartym. Jakaś komedia jest. No ale twórcy gry tak lubią. Yy, Krwiopijca to też jest stary przedmiot, ale on jest wzbogacony. W języku polskim tego nie zobaczycie, ale tutaj mamy podbicie. To jest jako, jako mnożnik pojawia się tutaj, że cały lifesteal, czy to wykradanie życia, które mamy, jest o pięć procent w mnożniku podbite. Więc to też dosyć istotna zmiana. Dalej artefaktowe średnie buty. Super, że to, że to nie chce nam tutaj ładnie w języku polskim działać, ale to zaraz do języka polskiego przejdziemy. Przyspieszenie trwa o pięćdziesiąt procent dłużej, czyli wszystkie efekty, które dają nam przyspieszenie, podbijają nam czas trwania. Dalej mamy lekkie spodnie, które no raczej nie będą spodniami bisowymi w aktualnej mecie. Myślę, że tych obrażeń od żywiołów będzie więcej, ale no jest to dosyć, dosyć potężne. Jeżeli padacie, uważacie, że padacie od zasięgowych obrażeń fizycznych, no to macie spodnie, które mogą zmniejszyć obrażenia o trzydzieści trzy procent, tego mają zaklętą ochronę i awersję fizyczną, więc naprawdę Kawał, mm, kawał potężnego spodnia. Kolejne, kolejne buty ciężkie sprawiają, że nie można nas przemieścić, czyli żadne przyciągnięcia i odepchnięcia nas nie działają. Bardzo zabawnie to, to wygląda. Do tego lekkie rękawice, które sprawiają, że gdy zmieniamy broń, to na pół sekundy jesteśmy odporni na mm, wszelkie obrażenia. To jest cooldown, czas odnowienia dwunastosekundowy. I to chyba wszystkie artefakty, o których chciałem wam tutaj opowiedzieć. I przejdźmy sobie... A, jeszcze Life Staff, laska życia, z którą cały czas biegam. Laska życia, która daje nam Empowera, boost naszych obrażeń, który stakuje się maksymalnie do dwudziestu procent, czyli maksymalnie dwadzieścia procent możemy z tego wyciągnąć. To jest buff na dziesięć sekund i on uruchamia się wtedy, gdy leczymy kogoś albo siebie. Tak, jeżeli puścimy tego heala na, na glebę i zmienimy sobie nawet broń, to dalej te staki się nabijają i ta ilość, te, te, te powiększone obrażenia nam po prostu lecą w górę, w górę, w górę, aż do dwudziestu na dziesięć sekund. I przejdźmy sobie do języka polskiego, ponieważ tutaj też jest zmiana. Nie będzie od sezonu czwartego dubbingu w języku polskim. I pojawiły się pytania, to czy oni czasem nie odejdą od pełnej lokalizacji dla języka polskiego? Odpowiedź brzmi nie. Nie odejdą. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. I już tłumaczę dlaczego. Weźmy sobie te buty, które tutaj fajnie nam pokazywały, jak te tłumaczenia wyglądają. Mm, zwróćcie uwagę. Przyspieszenie trwa o zero procent dłużej, albo na jakimś przedmiocie część jest po polsku, część jest po angielsku. I to nie działa tak, że tam siedzi jakiś człowiek, który tłumaczy to wszystko, tylko to jest robione maszynowo, to robi automat. Nikt na tym nie trzyma ręki. Jak on to przetłumaczy, jak to będzie wyglądało, tak to wejdzie do gry. I potem jest proces. W momencie, gdy gracze, którzy nie, grają na serwerze testowym albo już na serwerach live, wysyłają zgłoszenia, że coś jest źle przetłumaczone, to wtedy ktoś to tłumaczy. Więc ilość pracy wkładana przez tego jednego człowieka jest tutaj bardzo, bardzo mała, a przy nagrywaniu dubbingów, no to już trzeba tych aktorów głosowych wynająć, zapłacić, przedpłacić. Jest po prostu przy tym dużo więcej roboty i jest to łatwy koszt po prostu do ucięcia dla firmy. No i też dużo by stracili, więc nie wydaje mi się, żeby gdzieś tam tą lokalizację dla języka polskiego chcieli usuwać. Ostatnia rzecz, o której chcę wam tutaj powiedzieć, no to temat związany z przetwarzaniem platyny, srebra i złota. Robimy to w piecu hutniczym i tam możemy wymienić dwieście sztuk tych materiałów, które wymieniłem, na skrzynki z kamieniami. Nas, z racji tego, że rozgrywka endgame'owa, czyli na samym końcu, interesuje najbardziej platyna i dwieście sztuk platyny zamieniamy na skrzynkę.
I z tej skrzynki otrzymujemy kamienie. Rozstrzał jest dosyć sążny, ponieważ możemy dostać kamyk czwartego tieru, czwartego poziomu jedną sztukę, albo możemy dostać na przykład pięć kamieni, z czego cztery będą czwartego tieru, a jeden, przepraszam, cztery będą piątego tieru, a jeden będzie czwartego tieru. Więc, więc rozstrzał jest dosyć spory. Czy ktoś to będzie robił, czy też nie, nie wiem. Może są ludzie, którzy kręcą biznes na kamieniach, którzy kręcą na gemstone'ach, czy na tych pyłkach, które robimy z kamieniów, kamieniów, ojejku, kamieni. E, sami wiecie, jak gracie. Tak czy inaczej, taka, e, taka opcja wchodzi do e, gry. No i tak podsumowując, no, czy kontentu będzie dużo więcej, dużo mniej. Samego kontentu, jeżeli chodzi o fabułę, no to podejrzewam, że będzie około, nie wiem, może czterech godzin fabuły sezonowej, która teraz ma być bogatsza w walki z bossami. Niestety nie jestem w stanie przerobić tej fabuły tutaj na serwerze testowym, ponieważ pierwsza walka z bossem jest zablokowana. Cóż, widocznie mają to jakoś świetnie przetestowane. Ilość buildów, która zaczyna się nam kreować, wygląda dosyć sympatycznie, więc przy tym też zabawy może być dosyć sporo. Na pewno będzie farmienie eventu świątecznego i tutaj warto też zaznaczyć, że w trakcie tego sezonu czwartego będzie jeszcze event Krasus, gdzie będziemy bić olbrzymy, które możemy spotkać na piaskach. I tam dla osób, które grają Greataxami, będzie leciał bisowy nazwany Greatax, taki, o jakim sobie marzycie dniami i nocami. I w tym momencie myślę, że możemy zakończyć ten jakże dwudziestosześciominutowy film. Wola Boga, to żem się rozgadał. Uciekam. Trzymajcie się ciepło, zapraszam was na mojego Twitcha, na moje streamy, ponieważ jest ich po prostu całkiem sporo i miło byłoby mi was tam zobaczyć na czacie i porozmawiać. Jeżeli macie jakieś pytania co do samej gry, to też tam możecie je po prostu zadawać. W szczególności, gdy będę akurat grał w New World. Trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć.